Dlaczego Putin zawsze korzysta z tak długiego stołu podczas spotkań, podczas gdy Trump nigdy nie wydaje się go potrzebować? Niewiele osób zdaje sobie sprawę, że stoi za tym zaskakujący sekret. Wielu ludzi zauważyło, że Putin często używa zadziwiająco długiego stołu podczas spotkań z innymi przywódcami na Kremlu. Czasem odległość między nim a drugą stroną sięga nawet siedem i pół metra, co jest rzadkością w innych krajach. Z kolei Trump jest zupełnie odwrotny. Podczas spotkań z innymi przywódcami preferuje bliski kontakt i często nie korzysta ze stołu w ogóle. Dlaczego tak jest? Po pierwsze, Trump jest bardziej otwarty i ekstrawertyczny. Uważa, że bliskość sprzyja lepszej komunikacji. Z kolei Putin jest ostrożniejszy, a większy dystans pomaga mu zachować spokój podczas rozmów. Dodatkowo wielu uważa, że długie stoły symbolizują władzę i prestiż. Putin prawdopodobnie preferuje takie stoły, by podkreślić autorytet i swoją dominującą pozycję. Na koniec, jako przywódca Rosji, Putin musi zawsze dbać o swoje bezpieczeństwo. W razie zagrożenia podczas spotkania, długi stół daje mu więcej czasu na reakcję. To właśnie z tego powodu długie stoły są dla niego tak ważne.